Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, to kolejny odcinek z teorii i pytań widzów na temat F N A F. Więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Piotra Zębowskiego. Bleifox, a to Purple Guy czy zabijał Pink Guy? Pozdrawiam. Ja też cię pozdrawiam i Purple Guy był to starszy brat, do którego wszedł Ennard, aby uciec z lokalizacji, dlatego wygląda tak, jak wygląda. A Pink Guy był ojcem i to właśnie on zabijał dzieci, a marionetka ożywiała je w kostiumach animatroników. Kolejne pytanie od Shira the Fox. Bleifox, dlaczego tylko w teaserze z F N A F jeden Bonnie przebiega przez korytarz, a w grze już nie? A to dlatego, bo za czasów, kiedy gra powstawała, to Bonnie miał przecho- przebiegać przez korytarz, ale jednak Scott zmienił zdanie i zamiast Bonniego Foxy przebiega przez korytarz. Kolejne pytanie od K P Scraft. Dlaczego na jednym z teaserów do F N A F cztery Foxy posiada długi język, a w grze już go nie posiada? A to jest wina tego, że to jest małe niedopatrzenie stwórcy i mały błąd graficzny w grze podczas jumpscare'u. Kolejne pytanie od Blue Dog. Bleifox, gdzie się kryje Golden Freddy we F N A F dwa? Do, tak naprawdę do tej pory nie jesteśmy pewni, gdzie w tej części gry może się on znajdować, ale prawdopodobnie znajduje się on obok pokoju ze starymi animatronikami, razem z kostiumem Spring Bonniego. I jeszcze chciałem wspomnieć, że w minigierkach możemy spotkać Golden Freddy'ego właśnie obok starych animatroników, ale jak zobaczymy podczas gameplayu, to nie istnieje tam takie rozmieszczenie pokoi i nie możemy zobaczyć w minigierkach niektórych pokoi, które są zaznaczone na mapie w kamerach we F N A F dwa. Kolejne pytanie od Kirikuruku. Czy Ennard posiadał własny strój? Pozdrawiam. Ja też cię pozdrawiam i mówię ci, że miał. Posiadał go, zanim został rozebrany na części, a jego części zostały przeznaczone dla innych animatroników. Kolejne pytanie od Zdzisława Biedrawa. Jeżeli Springtrap przyszł, to co spowodowało pożar? Nie spowodowało, tylko spowodował stróż nocny, który chciał uciec Spring Bonniemu, kiedy on do niego przyszedł. Ale nie udało mu się i prawdopodobnie sam spłonął, a Springtrap przeżył. Co możemy zobaczyć we F N A F Sister Location pod koniec Customowych Nocy. Okej, i doszliśmy do końca tego odcinka. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w przyszłym tygodniu z kolejnymi pięcioma pytaniami. A ja się z wami żegnam, więc trzymaj się. Cześć!